Pani Aniu, jesteśmy na otwarciu Chic Body and Hair Spa. Jak Pani myśli, jakie zabiegi zainteresują Panią najbardziej?
Jeszcze nie znam do końca oferty tego salonu, natomiast na pewno wszystko to, co może spowodować, że skóra będzie bardziej nawilżona, zrelaksowana, także jakieś delikatne, nieinwazyjne zabiegi z całą pewnością.
Jest cała seria zabiegów wokół oczu. To chyba dla aktorki to ważna sprawa.
Przyznam się szczerze, że akurat to najmniej problemowa strefa mojej twarzy. Mam tu duże szczęście, że po prostu wokół oczu nie robią mi się jakieś specjalne zmarszczki, także tutaj akurat geny odziedziczone po mamie są najważniejsze. Natomiast z całą pewnością jest wiele innych rzeczy, nad którymi trzeba pracować i o które warto dbać po 40. Także z pewnością skorzystam tu z wielu zabiegów.
Jak na co dzień dba Pani o urodę?
Myślę, że bardzo prosto, bez specjalnych jakichś szczególnych zabiegów. Zwyczajnie po prostu przede wszystkim przed snem zmywam makijaż, to jest chyba podstawa. Nawilżam twarz kremem i to w zasadzie wszystko. Od czasu do czasu robię jakieś maseczki. Czasem zdarza mi się zrobić jakąś domową maseczkę, chociaż nie ukrywam, że zdecydowanie łatwiej jest wycisnąć coś z tubki, niż skorzystać z starych babcinych sposobów, które są często równie skuteczne. I myślę, że przede wszystkim działa też to, że od wielu lat jestem wegetarianką, od wielu lat nie piję alkoholu, od wielu lat, znaczy w ogóle nigdy nie paliłam papierosów, więc myślę, że to są rzeczy, które też mają wpływ na jakość mojej skóry i tego, w jakim tempie ona się starzeje.
Czy córka też nie jada mięsa, tak jak Pani?
Córka je akurat mięso, chociaż wtedy, kiedy jest ze mną, w ograniczonych ilościach. Bardzo lubi sałatki, które przygotowuje, jakieś wegetariańskie kotlety, także korzysta też z tego.
Podkrada kosmetyki mamie?
No już zdarza się. Często szukam błyszczyków, bo potem się okazuje, że są gdzieś w jej torebkach albo w jakichś szufladkach w jej pokoju. Natomiast kremów oczywiście jeszcze nie. Kremy stosuję swoje, ale czasem, kiedy gdzieś tam wychodzimy, mówi, no zobacz, jakie mam sińce pod oczami, muszę sobie <laughs> korektorem zrobić. To bardzo zabawne jest, ale no, kiedy dziecko obserwuje nas, tak, kiedy dbamy o swoją urodę, o swój wygląd przed wyjściem, też chce po prostu to robić. Także myślę, że nie ma w tym nic złego.
Jest już małą kobietką. Czy zaczynają się powoli tematy takie związane z dojrzewaniem?
No tak, już pojawiają się pierwsze miłości i co zrobić, co powiedzieć, <laughs> czego nie powiedzieć. Także powoli, powoli zaczyna to być już temat naszych rozmów i przyznam szczerze, że jest to bardzo, bardzo przyjemne.